Jam jest Andrzej Kmicic.
Przygotuj się na hit wszechczasów. Daniel Olbrychski, Małgorzata Braunek, Leszek Teleszyński. Potop w reżyserii Jerzego Hoffmana. Dwie części. Już dziś. Od 19:00. Tylko na Antena HD. Tam, gdzie nie może się dostać karetka, dostaną się oni. Prawdziwe historie, pełne emocji. Po raz pierwszy w telewizji światowa premiera serialu dokumentalnego Helikopter Życia. Już w niedzielę o 20:15. Tylko u nas na Antena HD.
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Na przykład woda perfumowana Hugo Boss Woman aż 90 zł mniej. Pielęgnacyjne kapsułki z retinolem Isana 42% taniej. A mokra karma dla psów Cezar tylko 3,59. Mega przebija wszystko.
Zimą i latem. Odporność dzieci warto podkręcać cały rok. Na okrągło. Z Devitum. Devitum to witamina D w kapsułkach Twist Off, sprayu i kroplach w dawkach, które łatwo dopasujesz do wieku dziecka. Devitum. Odporność na okrągło.
Z Kikiem twoje życie jest piękniejsze. Moda, artykuły gospodarstwa domowego, dekoracje i więcej. Poza tym damska bluzka z wiskozy ze stójką za jedyne 20 zł. Lub damska bluzka z golfem za jedyne 30 zł. Tylko do wyczerpania zapasów. Kik, twoja top marka 2022. Kik, cena mówi sama za siebie.
Męczące uczucie zatkania i ból przy pochylaniu. Gdy mam problemy z zatokami, działam zdecydowanie. Biorę Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwa składniki i zwalcza dwa objawy. Odblokowuje zatoki i uwalnia od bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ibuprom Zatoki. Dwa składniki, dwa działania.
Uratował mnie. Dawniej, kiedy dzieci musiały brać antybiotyk, który im nie smakował, to było istne piekło. Oczywiście dawałem też probiotyk. Teraz w naszej apteczce zadomowił się Acidolac Junior, który wspomaga też prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Acidolac Junior. Smaczne misio tabletki dla dzieci.
Kategoria mokry kaszel.
Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. To szok! W zatokach też! Wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowość Flegamax Forte. W skoncentrowanej dawce wystarczy jedna saszetka na dobę.
Na katar? Xylożel działa szybko i długo, bo Xylożel to żel, dlatego zostaje w nosie dłużej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Przemarzłaś, przemokłaś. Ja biorę Scorbolamid, unikalny lek. Likwiduje gorączkę i ból mięśni, a dodatkowo wzmacnia odporność.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
O, już są. Jest ich całe mnóstwo. Niezwykłe kalendarze adwentowe z Rossmanna. Przezabawnie kolorowe. Bardzo męskie. Pysznie rozgrzewające. Cudownie relaksujące i wiele, wiele innych. Odsłaniaj okienka i odliczaj do świąt z kalendarzami adwentowymi z Rossmanna. Podaruj sobie i bliskim grudzień pełen niespodzianek.
Gdzie super sobotę mam?
W Kauflandzie! Super ceny zawsze są!
W tę sobotę ptasie mleczko Wedla 9,99 z kartą Payback. A wszystkie kiełbasy z lady aż o 20% taniej. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Już starożytni Egipcjanie doceniali właściwości czarnuszki. Dlatego stworzyliśmy czarnuszkę CCD. Czarnuszka CCD to unikalne połączenie oleju z czarnuszki z czosnkiem i witaminą D. Czarnuszka CCD. Na odporność od Oleofarm.
Gol? Punkty.
Orlen, witaj w świecie piłkarskich emocji.